Cześć moi drodzy, zapraszam dzisiaj na odcinek o grzybie, który się nazywa trzęsak mózgowaty. Jest to grzyb niejadalny, ale bardzo fajnie, ciekawie, intrygująco wygląda. Faktycznie przypomina trochę mózg. Wstęp do filmiku z mojego biura, bo ten z lasu mi się nie udał, natomiast oczywiście cała reszta nagrań z lasu, gdzie trafiłam na bardzo dużą grupę trzęsaków mózgowatych. Zapraszam.
Tak wygląda trzęsak mózgowaty. Jest kulisty, mniej lub bardziej równomiernie kulisty, ale ma ciekawą fakturę takich jakby zwojów mózgowych, stąd jego nazwa, trzęsak mózgowaty. Rośnie najczęściej na drewnie sosen, ale też na innych drzewach iglastych, na drewnie innych drzew. Tutaj mam na sosnach i też na jakichś innych właśnie drzewach. Zaraz Wam pokażę to bogate stanowisko. Trzęsak mózgowaty pasożytuje na innym grzybie, który też rośnie na tej gałązce sosnowej, na tych białych plackach, a nazywają się one skórniki krwawiące i faktycznie jak się je skaleczy, przetnie czy uszkodzi, to one wypuszczają taką jakby krew. Tutaj wcześniej to sprawdzałam, widzicie na tych dwóch faktycznie tak jest. Nawet wystarczy je przycisnąć i one wtedy też się tak przebarwiają na krwisty kolor. Więc na tej jednej gałęzi i trzęsaki mózgowate, i skórniki krwawiące. Tutaj też takie większe skupisko, tu już nie na sośnie, na jakimś innym drzewie. Może lepiej będzie widać tą mózgowatą fakturę owocnika. Kolor ma albo taki różowawo-brązowy, albo troszeczkę ciemniejszy. Rośnie albo pojedynczo, albo grupami, jak tutaj. Wcale nie tak bardzo, bardzo częsty, ale nie jest to oczywiście też żadna rzadkość, żaden bardzo niespotykany grzyb. Natomiast nieraz chodzę cały dzień po sosnowym lesie i nie trafiam na ani jednego trzęsaka mózgowatego. One mają jakieś swoje wymogi chyba. Nie wszędzie są. Mogą być troszeczkę jaśniejsze, jak ten na przykład, albo trochę ciemniejsze.
To pasożytowanie trzęsaka mózgowatego na skórniku krwawiącym odkrył amerykański mykolog Robert Bandoni w 1961 roku, 1961 i według jego badań ta biała część w środku trzęsaka mózgowatego to przekształcona właśnie <clears throat> grzybnia skórnika krwawiącego. A tu już bardzo stary owocnik, prawdopodobnie zaatakowany przez jakieś glony, taki zielonawy. A tu wyżej młodszy. I taki właśnie fascynujący jest świat grzybów, mnóstwo różnych kształtów, faktur, ciekawostek, współzależności. Fajnie poznawać. Mam nadzieję, że ten filmik przybliżył Wam trzęsaki mózgowate. Być może widzieliście je już w lesie i zastanawialiście się, co to za grzyby. To już wiecie, kochani. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego.